Witam, Harhala Rafał, firma R H T ze Świdnicy. Zajmuję...
Jesteśmy z Jeleniej Góry. Moja firma nazywa się E V Proinst.
Firma Przedsiębiorstwo, Przedsiębiorstwo Produkcyjno-Handlowo-Usługowe Krzysztof Frankiewicz.
Nazywam się Marek Chudzik i jesteśmy z Wrocławia.
Dzisiaj największą trudność nam sprawił ten, budowa tego stołu chyba.
E, najwięcej problemów mieliśmy z e, usterką, ponieważ
No, uważamy, że dobrze, z tym, że daliśmy plamy przy pierwszej konkurencji z tym stołem. No niestety nie udało się.
E, Konkurencja, która najwięcej problemów nam sprawiła, która to była?
Ta z rurą.